Ksiądz kardynał bardzo ceni sobie tą inicjatywę odlania tego dzwonu. Ksiądz kardynał jest gospodarzem spotkania młodzieży z Ojcem Świętym Franciszkiem. I dzwon ten będzie tym uroczystościom towarzyszył, a potem pozostanie jako trwała pamiątka tych wspaniałych dni. Dlatego ksiądz kardynał przeznaczył swój, swoją osobistą pamiątkę, wielką pamiątkę, złoty medal Jana Pawła drugiego, który został wybity w Watykanie na okoliczność dwudziestolecia pontyfikatu. Jan Paweł drugi przecież zapoczątkował Światowe Dni Młodzieży. On spotykał się wielokrotnie z młodzieżą. Dlatego ten medal decyzją księdza kardynała będzie wpuszczony do roztopionego metalu, aby w dzwonie tym pozostał na wieki.
No, w piątek y, widziałem, że forma bardzo dobrze się wypełniła, ale efekt, jak wyszedł dzwon, zobaczyliśmy dopiero dzisiaj po rozebraniu płaszcza, wyczyszczeniu szczotką drucianą. Wszystkie elementy, które są umieszczone na tym dzwonie, są bardzo czytelne, a jest ich cztery. Jest logo Miłoś- Światowych Dni Młodzieży, herb papieża Franciszka, herb świętego Jana Pawła drugiego oraz herb kardynała Stefana Dziwisza. Wszystko jest wyraźne, także odlew jest bardzo dobry. Dzwon jest wielkości pięciu, czyli waży pięćset kilogramów, w tonacji A jeden, średnica dolna jest dziewięćdziesiąt trzy centymetry. Teraz nastąpi, jeżeli już wyczyścimy go do końca, wtedy dopiero weźmiemy kamertony i zbadamy, czy tonacja, która jest z założenia A jeden, jest właściwa. Jeżeli nie, to będziemy go stroić. Na dźwięk dzwonów wpływają różne czynniki. Przede wszystkim wykonanie szablonu. Szablon, który stosujemy od dwóch lat. Pierwszy raz był zastosowany na dzwon wawelski. Ma w sobie, w szablonie jest zakodowana i waga, i tonacja. Więc tak jak wspomniałem, to jest dzwon wagi pięćset kilogramów i tonacja jeden. Bardzo ważną oczywiście rolę spełnia materiał odpowiedniej proporcji, czyli to jest siedemdziesiąt osiem Procent miedzi i dwadzieścia dwa procent cyny. Odpowiednio stopiony, w odpowiedniej temperaturze i yy, potem musi być oczywiście ta forma, nie można jej od razu odkopywać, musi przynajmniej te siedemdziesiąt dwie godziny tej wielkości dzwon być w ziemi, żeby pomału ostygł i wszystkie naprężenia pomału z niego ustąpiły. Dopiero yy, laliśmy w piątek, dzisiaj jest wtorek, także dopiero yy, dzisiaj można było rozebrać tą formę. No teraz y, nastąpi obróbka mechaniczna, czyli właśnie cyzelowanie, czyszczenie, polerowanie, y, no i oczywiście sprawdzenie tonacji. Jeżeli będzie w porządku, no to wtedy pojedzie do y, zaprzyjaźnionego z nami zakładu y, Rduch w Czernicy i tam zostanie do niego założone i serce, i wieszak. I stamtąd pojedzie już do Krakowa. Nie wiemy jeszcze, w którym miejscu zostanie poświęcony, ale wiemy, że data jest trzeciego kwietnia, w Niedzielę Miłosierdzia. No i potem zostanie już umiejscowiony w kampusie koło Wieliczki i tam będzie czekał już pewnie na przywitanie Ojca Świętego Franciszka.